Cześć, jestem Sonia, jestem uczennicą drugiej klasy językowej z językiem hiszpańskim i powiem Wam, dlaczego warto wybrać Kościuszko. Przede wszystkim szkoła daje możliwość rozwijania i pokazania swoich pasji, zainteresowań i talentów. Co więcej, nauczyciele są przesympatyczni i gwarantują wysoki poziom nauczania. Zawsze będą starali się Wam pomóc, a nie zrobić Wam pod górkę w szkole, czy teraz w obecnej sytuacji w domu przed komputerem. Bierzemy udział w warsztatach językowych z native speakerami, możemy z nimi porozmawiać po angielsku i po hiszpańsku, poznać ich kulturę i tradycje. Panie profesorki dzielą się z nami swoją ogromną pasją do kultury hiszpańskiej, którą bardzo dobrze poznały. Mamy również możliwość wyjazdu za granicę w celu poznania innych kultur i pozwiedzania zabytków, więc Kościuszko jest bardzo dobrym wyborem, więc zapraszamy. Adios!